Zawsze wierzyłam, że każdy z nas może pomagać innym i uczynić świat lepszym miejscem. Założyłam Zgromadzenie Misjonarek Miłości w tysiąc dziewięćset pięćdziesiątym roku. Bardzo wiele uwagi przyciągnęły moje działania na rzecz ubogich i chorych, w tym osób terminalnie chorych. Za tę pracę otrzymałam pokojową Nagrodę Nobla w tysiąc dziewięćset siedemdziesiątym dziewiątym roku oraz Medal Wolności od prezydenta Stanów Zjednoczonych w tysiąc dziewięćset osiemdziesiątym roku. Byłam również uhonorowana Orderem Imperium Brytyjskiego oraz Orderem Zasługi Republiki Włoskiej. Pomimo noszenia skromnego habitu, interesowałam się modą i czasami doradzałam młodszym zakonnicom w sprawach stylizacji. Nigdy nie chodziłam do krawca, sama uszyłam swój habit i miałam kilka ulubionych kolorów, w których chętnie się ubierałam. Choć zawsze byłam symbolem siły ducha i nadziei dla innych, miałam również swoje wewnętrzne niepewności i kryzysy wiary, co ujawniłam w moich prywatnych listach. Ale zawsze kontynuowałam moją pracę z wiarą i determinacją. W opisie tego filmu przygotowałam dla Ciebie modlitwę z moim wstawiennictwem.